Państwo, ja myślę, że możemy już zacząć. Bardzo Państwa proszę o ciszę. Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność powitać Państwa na wyjątkowej uroczystości, która zdarza się tylko raz w historii danej instytucji. Jest to uroczystość nadania Zespołowi Zakładów Opieki Zdrowotnej w Dobrym Mieście imienia doktora Jerzego Pióro. Szanowni Państwo, pozwólcie, że jest troszkę mało miejsca, więc imiennie pozwolę sobie powitać Państwa w drugiej części tej uroczystości. Jak się zakończy tutaj w szpitalu, zapraszam Państwa na drugą stronę ulicy do Centrum Kulturalno-Bibliotecznego. Tam właśnie odbędzie się ta druga część. A teraz myślę, że możemy rozpocząć od odsłonięcia tablicy upamiętniającej postać patrona szpitala. Zapraszam pana starostę, pan Andrzej Abako. Bardzo proszę również panią dyrektor, panią Agnieszkę Jarzębińską. Bardzo proszę.
I tutaj jest, tutaj pani dyrektor.
Tak, oczywiście. Czy panią Jadwigę Pióro?
Tak, tutaj, tutaj.
Ach, to pani, bardzo mi miło, bardzo mi miło, przepraszam, nie miałam przyjemności.
Tak, tak.
Szanowni Państwo, bardzo proszę o odsłonięcie tablicy, a chwilę później poproszę księdza Stanisława Zinkiewicza, proboszcza tutejszej parafii, o poświęcenie tablicy.
No to proszę, pani dyrektor.
Bardzo proszę.
Nie wiem, jak się to robi.
Zdejmijmy po prostu tak do głowy, tak. Proszę cię.
Jeszcze chyba będzie gabinet odsłonięty, tak? <clears throat> Moja rola jest rolą uczestnictwa w takim radosnym momencie dla zespołu tutaj zakładów opieki zdrowotnej w Dobrym Mieście, właściwie która się łączy z odsłonięciem tablicy upamiętniającej nadanie imienia, ale także, jak mnie informowano, także z otwarciem gabinetu, to się chyba endoskopii.
Endoskopii.
Dlatego też będziemy uczestniczyć, można powiedzieć, w takiej modlitwie dziękczynnej za to, że możemy w takiej radosnym momencie uczestniczyć i zarazem także z modlitwą prośby, szczególnie o to, aby ci, którzy będą korzystać z zakładów opieki zdrowotnej i zarazem także z tego gabinetu dzisiaj otwieranego, żeby odchodzili stąd w pełni usatysfakcjonowani. Najpierw zwróćmy się do Pana Boga ze wspólną prośbą przez Jezusa Chrystusa, który przyszedł na świat, aby uzdrawiać chorych, pocieszać strapionych, i wołajmy do Niego: wysłuchaj nas, Panie. Ty przyszedłeś leczyć chorych i uzdrawiać skruszonych w sercu. Racz wejść do tego domu zbudowanego w celu leczenia chorych. Ciebie prosimy.
Ty głosząc Ewangelię o Królestwie Bożym leczyłeś wszelkie słabości wśród ludu. Okaż wszystkim swoje miłosierdzie i dobroć. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ty kładłeś ręce na chorych i przywracałeś im zdrowie. Darem swojej łaski podźwignij chorych, którzy tu będą przyjmowani, aby odchodzili stąd pełni radości i satysfakcji. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ty nakazałeś swoim apostołom, aby uzdrawiali chorych. Wysłuchaj modlitw Twojego Kościoła, który błaga Cię o ulgę dla cierpiących. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ty obiecałeś wieczną nagrodę wszystkim, którzy w Twoim imieniu będą odwiedzać i wspomagać chorych. Daj nam serce miłosierne, abyśmy w chorych braciach zawsze dostrzegali i kochali Ciebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się słowami, których nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie nasz Boże, Twój Syn mocą Ducha Świętego leczył nasze choroby i słabości, a posyłając uczniów dla głoszenia Ewangelii, nakazał im nawiedzać i uzdrawiać chorych. Spraw prosimy, niech wszyscy chorzy, którzy będą przybywać do tego gabinetu, do tych zakładów opieki zdrowotnej, doznają życzliwego przyjęcia przez lekarzy oraz pomocników. Niech będą starannie leczeni, aby odchodząc stąd z darem zdrowia duszy i ciała, bez końca wysławiali Twoje miłosierdzie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
A błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na to miejsce i pozostanie na zawsze. Amen.
Tak, jeszcze później tam, jak otworzy, przetniemy wstęgę, to tak.
Tak jest. Szanowni Państwo, myślę, że pan doktor Jerzy Pióro byłby zadowolony z tego, że tę uroczystość postanowiliśmy połączyć z otwarciem nowej pracowni. Jest to pracownia endoskopii, która została stworzona, została utworzona ze środków z budżetu województwa warmińsko-mazurskiego, czyli z RPO, z budżetu powiatu olsztyńskiego, gminy Dobre Miasto, gminy Świątki, gminy Orneta, a także przy wsparciu niepublicznego zakładu rehabilitacji Witarech i firmy Mebelmax. Całkowita wartość projektu wyniosła 1 800 000 złotych. Za chwileczkę poproszę, żebyśmy się odwrócili w drugą stronę. Tam jest właśnie pracownia, tam nastąpi przecięcie wstęgi, a do tego przecięcia wstęgi zapraszam oczywiście panią dyrektor Agnieszkę Jarzębińską, pana starostę Andrzeja Abako, pana burmistrza Dobrego Miasta Jarosława Wolaka, Jarosława Kowalskiego, przepraszam, bo widziałam, że pan burmistrz dotarł do nas.
Kowalskiego.
Podzielimy się, panie.
Podzielimy się. Ja zaczynam.
No to pani dyrektor, a też mam różyczkę.
Dobrze, proszę bardzo. Pani dyrektor.
Ja już przeciemniałam.
Wyjdzie na to, że ja mam to też.
Tak.
Widzicie, jak się sprawdza.
No i teraz możemy chyba zwiedzić.
Pierwsi, może jeżeli można prosić. A zamknięte.
No nie tak.
Zanim jeszcze od początku ja tylko chciałbym powiedzieć i pogratulować pani dyrektor.
Tak, może pan doktor.
Ale to może do nas, żebyśmy słyszeli również.
Chciałbym pogratulować i podziękować pani dyrektor szczególnego zaangażowania. Może tak z takich kwestii technicznych tylko powiem, jak skomplikowaną rzeczą jest stworzenie takiej pracowni, szczególnie w szpitalu, gdzie takiej pracowni od lat już nie było. Na stworzenie takiej pracowni oprócz prac budowlanych, którą wszyscy tutaj widzimy, składa się też zrobienie instalacji technicznych, instalacji gazowych, instalacji informatycznych, łącznie ze stworzeniem serwera nowego, funkcjonującego razem z procesorami tutaj graficznymi. Także to jest olbrzymia praca pani dyrektor, naprawdę tutaj z wielkim podziwem dla pani dyrektor, że udało się to tak skonfigurować, że ten cały sprzęt, zarówno teletechniczny, jak i informatyczny funkcjonuje, bo wykonaliśmy tam już pierwsze badania i wszystko działa bez zarzutu. Naprawdę wielki podziw i wielkie gratulacje dla pani dyrektor.
Ja może powiem, jak niezwykle ważna jest to ta pracownia endoskopowa. Pani dyrektor, proszę Państwa, według Krajowego Rejestru Nowotworów około 18 tysięcy rocznie jest wykrywanych nowotworów jelita grubego. Tutaj będziemy wykonywać badania wraz z doktorem gastroskopię i kolonoskopię i naprawdę mam nadzieję, że będzie to służyć mieszkańcom Dobrego Miasta i regionu.
Żeby nie było, pani dyrektor.
Jakby media weszły pierwsze, byśmy pięknie prosili.
Tak, widzimy tam.
Widzimy naprawdę dokładnie, w dużym powiększeniu zmiany. Chodzi o to, żeby wykryć coś, co będzie nowotworem za 10 lat, a nie jest nowotworem w tej chwili, tak. Chodzi o to, żeby wykryć zmiany, zanim one jeszcze przekształcą się w nowotwór, więc Oprócz oczywiście leczenia pacjentów już z rozpoznanym nowotworem, skupiamy się tutaj na profilaktyce, czyli wykrywaniu zmian, zanim one w ogóle przeobrażą się w nowotwór. I to jest jak gdyby klucz tego wszystkiego i najważniejsza rzecz. Endoskopy są tutaj, wszystkie te endoskopy, które mamy, służą do obrazowania zarówno górnego odcinka przewodu pokarmowego, jak i dolnego odcinka przewodu pokarmowego. W tej pracowni istnieje możliwość właściwie wszystkich badań diagnostycznych i w ograniczonym zakresie badań terapeutycznych, ale tak jak podczas rozmów z panią dyrektor ustaliliśmy, że no nie będziemy tutaj realizować wszystkich badań możliwych, które można robić, bo jest to raz, że troszeczkę bezcelowe, no nie w każdym szpitalu trzeba robić jak gdyby wszystko. Natomiast naprawdę sprzęt, który tutaj mamy, jest sprzętem najwyższej jakości do diagnostyki i wykrywania zmian nowotworowych. Tak? Tam mamy z tyłu za sobą, może nie będziemy tam wchodzić, ale piękną myjnię czy pomieszczenie służące do dezynfekcji endoskopów. Może pani Dorota też wypowie się na ten temat.
Tak, to jest myjnia do reprocesowania endoskopów, gdzie każdy pacjent ma pewność, że użyty u niego endoskop spełnia wszelkie wymogi epidemiologiczne.
Także tutaj też jesteśmy spięci razem z bazą szpitala, tak jak mówiłem, na etapie rejestracji wszystkie dane są przekazywane do systemów pracowni endoskopowej. W efekcie ich opracowywania tworzymy zdjęcia, tworzymy bazę danych pacjentów, bazę danych o pacjencie, także graficzną bazę danych o pacjencie i te elementy są wszystkie przesyłane znowu do bazy danych szpitala, gdzie personel szpitala może mieć podgląd na to wszystko, ale też tam przekazywane są dane służące do rozliczenia z NFZ-em. Nie wiem, czy jest ktoś tutaj z NFZ-u, pewnie tak. Także można powiedzieć, że jest to najbardziej kompleksowy system, jaki jest dostępny w tej chwili na rynku, którym możemy zarządzać pracownią endoskopową i chorobami pacjentów, tak można to powiedzieć. Tak. Także naprawdę jeszcze raz wielkie gratulacje dla pani dyrektor, bo to nie było prosto tak wcale stworzyć. Zresztą dosyć długo to trwało, prawda? No.
Tak, 2 lata pracy.
2 lata to trwa, ale to tak trwa niestety, żeby to wszystko wreszcie funkcjonowało. Tak.
Czasu.
Niech służy na zdrowie.
Tak, nie służy mieszkańcom.
Cieszymy się, że jest taki obiekt i że Państwo też jesteście w całym tym procesie.
Zapraszamy.
No, z Pani dyrektor jesteśmy bardzo dumni, bo tak jak jest Pani dyrektor Maciejewska, której szpital w Biskupcu też jest prężnie stojącym <laughs> jako powiat olsztyński widzimy potrzebę inwestowania, mimo wszystko, że powiaty mają dosyć ciężko finansowo, widzimy tą potrzebę inwestowania właśnie w taką infrastrukturę zdrowotną i to jest bardzo ważne, żebyście Państwo jako mieszkańcy, pacjenci przyszli, mogli z tego korzystać nie tylko w Olsztynie, ale właśnie w powiecie olsztyńskim, co dla nas jest kluczowe.
No właśnie chciałem podkreślić to, że Zresztą wcześniej tutaj rozmawialiśmy, zanim jeszcze tutaj weszliśmy do pracowni, rozmawialiśmy, że sprawą dosyć trudną dla szczególnie ludzi starszych jest dotarcie do Olsztyna.
Dotarcie, tak.
Więc jak gdyby przeniesienie tych badań do takich mniejszych ośrodków jak Lidzbark Warmiński, jak Dobre Miasto, jak Biskupiec jest niezwykle ważne właśnie dla pacjentów, bo nam powiedzmy jest łatwo wsiąść w samochód i przejechać tutaj do Dobrego Miasta czy do Biskupca, natomiast dla ludzi starszych szczególnie nie jest to takie proste.
Tak.
Także tutaj jest to takie wyjście ku pacjentom, tak.
Super. To co, pani dyrektor, zapraszamy. Kto chce obejrzeć jeszcze, to zapraszamy, żeby zajrzał do
Zapraszamy jako pacjentów oczywiście.
Tak, tak. No już ja raz się badałem, miałem 52 lata, dzisiaj mam 59, więc w związku z tym należałoby się przebadać.
Jest to świeżo po 50, więc
Nie, 52 wszystko ok, ale teraz przydałoby się już znowu coś powtórzyć, no nie? No przyjdę, teraz mam już na miejscu siebie, swoją pracownię.
naprawdę sprzęt jest
Tak, zapraszamy. Już w piątek pracujemy.
Tak. Dobra, <laughs> okej.
najwyższej jakości.
No trzeba jeszcze tylko skierowanie.
Zapraszamy na drugą część uroczystości.
Tak.
Oczywiście jak najbardziej tutaj
Nie ma
Dziękujemy bardzo.
wyobrażam sobie.
Pani dyrektor.
To zapraszamy teraz.